Uuuu. Tak, to jest portal, jak w końcu zauważyliście. Wzięła mnie ochota na nagranie kolejnego odcinka. Dzień dobry, z tej strony MWizzArt i zapraszam was na oglądanie. Dokładnie tak. Ha, tak jak przewidywałem. Wow, wow, wow. I co teraz? I co teraz? Zaczynamy z wielkim rozmachem nie wiadomo czego. Oż ty kurde. Trzeba będzie szybko ogarnąć.
Target lost. Put me down. I don't like activated. Sensor
O matko, już nie żyję.
critical error.
Matko boska, matko, no la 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 la. Dobra. <laughs>
Good night. Searching.
Ups.
Target lost.
Dobra.
Uh-oh.
I po wieżyczkę.
Shutting down.
O, udało się. No. Yy, no dobra, no jedziemy dalej, no co, co tu dużo mówić, no. Prosto kolejny odcinek Portala. Nie wiem, czy wiele z was, wiele z moich widzów ogląda tą serię, ale ci, którzy oglądają, to na pewno nie mogli się doczekać. Chociaż jak wiadomo, tych let's play jest dużo, ale że to jest jedna z moich ulubionych gier, to musiałem, musiałem koniecznie zrobić tą serię. Dobra, co dalej? Hmm, może gdzieś coś tam trzeba... Uuu, da się. No dawno w to nie grałem, już nie pamiętam. O matko.
You're not a good person. You know that, right?
Wiem, wiem, wiem.
Good people don't end up here. Can you hear me?
Who's there?
O, mordo. Myślałem, że ona jest zepsuta. Jezu, ona mnie nie widzi?
Are you still there?
Kurde, blisko było.
Target lost. Are you still there?
Coś taka nieogarnięta jest ta wieżyczka. Dobra, będziesz mi towarzyszyć w najbliższej ro... Haha. Ta wieżyczka będzie mi towarzyszyć, tylko mi tutaj się nie przewracaj, dobrze? Dobrze.
Searching.
Okej. Mm, to gdzie pójdziemy z tą naszą kochaną wieżyczką?
Sleep mode activated. Sentry mode activated.
Tam są drzwi, a są zamknięte. Jak znam życie. Może tam. I dobra. A, muszę iść po wieżyczkę. Nazwę ją...
Blinky? Od mrugania, niech będzie Blinky. Hello, Blinky.
Hello.
Hello.
Target lost.
Dobrze, warto zawsze urozmaicić rozgrywkę. Zabranie ze sobą jakiegoś przyjaciela.
Resting.
Wiadomo, to nie jest Wedley z drugiej części portala, ale zawsze coś.
Hello.
Dobra. Mm-hmm. Chodź za mną.
Help.
Tylko mi się nie przewróć, bo będę płakać. Ładnie.
Searching.
Dobra.
Hibernating.
No, no, dawaj, dawaj.
Is anyone there?
Że niestety coś mi się zdaje, że to będzie z tobą, Blinky, problem.
Put me down.
Czekaj, czekaj, czekaj. Że spadnę tam.
Are you still there?
Yy, to ja tak nie chcę.
Nap time.
Dobra, coś mi się zdaje, że... Yy, nie wiem, co zrobić dalej. Niedobrze.
Lost.
Ojej, co dalej, co dalej? Olśnij mnie. Nie, no coś tam trzeba, ale co? Czekaj, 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 to już to proste jest na pewno.
Hello.
A, jest, jest! Krwisty znak.
Searching.
To czego trzeba szukać?
Are you still there?
Eee, jak tam się dostać?
Nap time.
Du, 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 du. I co tam, Blinky, u ciebie? Mm, nie chce mi się myśleć dzisiaj.
Searching. Are you still there?
Mamy przerwę świąteczną, tak więc za bardzo się nie chce, jak wiadomo.
Target lost.
U każdego tak jest. Są wyjątki, ale tych...
Sleep mode activated.
Dobra. A, nie, nie wiem co dalej. La, la, la.
Are you still there?
Da się tam kopnąć może portalem?
Target lost. Searching.
Yy,
Target lost.
kurde, co dalej? Dobra, już troszeczkę mnie to wkurzają.
Searching.
Wkurzają.
Are you still there?
Log. Dobra, to może jakaś podpowiedź jest.
Goodbye.
Dobra, Blinky, niestety zostajesz na dole. Nie chce mi się brać cię ze sobą. Uuu, tylko się nie popłacz. Dobrze. Uuu, papa Blinky.
Deploying.
<laughs> Okej.
Hey! Are you still there?
O lol, co, co, co tu się dzieje w ogóle?
Are you? Malfunctioning. Why?
Dobra. Over here. Coś tutaj trzeba będzie zrobić, jestem tego pewien na sto procent. Idziemy tam. Cóż ciekawego nam tutaj przyniesie. Jakieś wskazówki, the cake is a lie. Ciągle to samo, help, the cake is a lie. A, już chyba doszedłem do tego. Dawniej.
No, co teraz? Czekaj, czekaj. Over here. No. To fajnie. A, gotcha. Gotcha. Wow. Idealnie. Dobra, ciśniemy dalej. Di, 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 di.
This is your fault. It didn't have to be like this. I'm not kidding now.
Mm, brakuje mi działka grawitacyjnego z Half-Life'a.
Turn back or I will kill you.
Już chyba o tym wspominałem. Uuu, ona chce mnie zabić.
I'm going to kill you.
Niedobrze.
And all the cake is gone. You don't even care, do you?
No, raczej nie obchodzi mnie.
This is your last chance.
GLaDOS ci... Uuu, co ja wcisłem? What the hell? Okej. Masakra. Dobra, rozbijemy tą drugą szybkę. <gasps> Udało się. Fajnie, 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 papa. Uff, dobra, spokój. Idziemy dalej. O, idziemy się skradać. James Bond. Dobra, już łapię. Szybka, kolejna szybka prościzna. Trzeba wyłapać portal. Uuu. Udało się. Już, już. A jako, że pamiętam, co tutaj musiało się zdarzyć, więc bez zbędnego tutaj tego będę wiedział. Chyba. No, coś takiego. Mamy skrzynię. Skrzynię Cuba. Uuu, idziemy. Turbina. Chyba mnie nie przetnie. Ja to mam cela, dobra. Mm, dawać, nudy. Nudy! Coś ciekawego niech się dzieje. Bum, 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 bum. Bum, o. Ciu. Dobra, jedziemy. Dun, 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 dun. Dobra. <sighs> Chyba to jest najnudniejsza część tej gry. Coś mi się tak zdaje.
Nawet nie wiem, o czym opowiadać, żeby was nie zanudzić. Będę sobie nucić. Gadać od rzeczy. Relacjonować na bieżąco zaistniałe wydarzenia w tej grze. Uuu, spokojnie, spokojnie. Bum, bum, bum. Kratka, strzałeczka, czyli na pewno tutaj. A, sprycie. Tak. Cześć. Tu, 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 tu. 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 O, to już końcówka gry. Holy shit. O, masakra jakaś.
Uh-oh.
Come on. Ah, final destination of the turrents.
Please put me down.
Please put me down. Dobra. Jak wolisz. Sprycielstwo z tych wieżyczek. Wszystkie trzeba będzie się pozbyć. Czekaj, gdzie są jeszcze lasery? Lasery.
Are you still there?
Dobra, bez utraty krwi spróbuję.
I don't blame you. Are you still there?
Nie trafiłem.
Put me down.
Bez utraty krwi.
I don't hate you.
sto procent synchronizacji. Oho, jak w Assassin's Creedzie.
Please put me down.
Lubię sobie wymyślać czasami wyzwania, ale to jest akurat proste. Przynajmniej tak mi się zdaje.
Uh-oh.
Aha. Dobra. Co teraz? Uwielbiam te buty. A, chyba już wiem. Okej. To nie będzie jakoś tak? Trzeba będzie skoczy. Nie, nie, nie. Nie, no, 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 no. Nie, nie, nie tak. Nie tak. Not like this. Yeah. What the hell. Nie, to nie tak. Coś tutaj trzeba było zrobić. I'm sure about this. A dobra, mam pomarańczowy, czy niebieski. O, w mordę.
No. Leć! La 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 la. Nie, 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 nie. O Boże, coś mi się zdaje, że to nie jest fajny widok. Jak to kurwa, to nie mogę doskoczyć. Dobra, w końcu się udało. Dun, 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 dun. Okej. Dobra, tego się nie spodziewałem.
There you are. There you are.
Ach, ja mam cela.
You still there?
Jeszcze nie żyjesz.
Searching.
No god damn it, straciłem sto procent synchronizacji.
Target lost.
No w końcu.
Prepare
Jest, spoko, spoko. Right. Co i teraz będę musiał tam wyskoczyć. Dobra, zobaczymy. Tam, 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 tam. Wow. Okej. A? Dobra, jesteśmy w domu. Jesteśmy w domu. Jesteśmy w domu. Tutaj chyba tylko trzeba będzie po prostu być. Okej. Okay. Okej. Tam, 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 tam. Tam, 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 tam. Tam, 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 tam. Tam, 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 tam. Tam, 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 tam. Du, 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 du. Kurde. Czyżbyśmy się zbliżali do wielkiego finału? Jepikej. Mój ulubiony part of this game. I jak wiecie, jak ja to lubię robić, w tym właśnie momencie zakończam odcinek. A to, co się kryje tam za drzwiami, czy tam za tą barierą, zobaczycie dopiero w kolejnym odcinku, który pewnie wyjdzie dopiero za miesiąc. No ja to lubię tak robić. Tak więc oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.